Cześć, z tej strony Adam. W dzisiejszym filmie pokażę Wam kilka sposobów, jak możecie zdobywać chipy w pełni za darmo w Galaxy Life, więc zapraszam Was do oglądania. Pierwszym sposobem, który na pewno sami odkryliście podczas sprzątania waszej planety, jest to, że możemy dostać chipy właśnie sprzątając planetę, czyli oczyszczając ją z różnych zarośli, kraterów, rozbitej rakiety, minerałów i tak dalej. W Galaxy Life jest ponad sto siedemdziesiąt roślin na różnych planetach. Niestety przeszukując Galaxy Life Wiki nie znalazłem, ile mamy dokładnie procent na znalezienie chipu z rośliny. Ale sami wiecie, że nie jest to jakiś bardzo niski procent, obstawiam, że jest około dwudziestu procent. Ogólnie rośliny odnawiają się po sześciu godzinach, czyli jeżeli nie będzie nas sześć godzin na planecie, to wtedy rosną kolejne roślinki, więc nie każdy o tym wie, a to jest napisane właśnie na wiki Galaxy Life. Zakładajmy, że nie mamy wymaksowanego konta, czyli nie mamy dwunastu planet, mamy powiedzmy pięć planet. Z dosyć dobrym szczęściem co każde sześć godzin będziemy w stanie wydropić na tych pięciu, sześciu planetach około dwa trzy chipy. W moim przypadku po sześciu godzinach wydropiłem trzy chipy na pięć planet, więc moim zdaniem dosyć dobry wynik. Wydropiłbym pewnie więcej, ale ja zostawiam wszystkie te złote minerały, srebrne bądź niebieskie, bo chciałem sobie taki właśnie design planety zapewnić. Kolejnym sposobem to jest po prostu level up. Co dziesięć levelów po setnym levelu będziemy dostawać chipy. Nie wiem, czy to tak działa, że za sto dziesięć, ja mam sto dziesiąty level, akurat mi wybił dzisiaj i dostałem jeden chip, czy za sto dwudziesty będzie dwa, sto trzydziesty trzy chipy i tak dalej. Czy to będzie zbuffowane, nie wiem. Przynajmniej na razie tak jest, że powyżej setnego levela co dziesiąt, co dziesięć leveli będziemy dostawać chipy. Ile? Nie jestem pewien, bo nie ma dokładnej informacji na ten temat. Kolejny sposób jest trochę ryzykowny, nagrałem z niego film, czyli walki o chipy, ale polecam wam spróbować. Pierwszy atak, pierwszą walkę macie darmową tak naprawdę, więc możecie zobaczyć, jak to wygląda. Ogólnie to możemy walczyć o pięć chipów, osiemnaście i trzydzieści siedem. Jeżeli chcemy wygrać pięć chipów, no to musimy postawić trzy, jeżeli osiemnaście chcemy wygrać, musimy postawić dziesięć, jeżeli chcemy wygrać trzydzieści siedem, to musimy postawić dwadzieścia, więc sporo jest do wygrania, do stracenia też jest sporo. Ale jeżeli jesteście pewni siebie, wiecie, że macie fajną bazę, ciężką do zniszczenia, warto spróbować. Ja kilka razy wygrałem, kilka razy przegrałem, to jest takie ryzyko. Jeżeli wiecie, że po prostu macie porządną bazę, fajne jednostki, no to polecam wam spróbować. Jest jeszcze jeden sposób na darmowe zdobywanie chipów, czyli branie udziału w różnych konkursach. Tak jak teraz jest konkurs artystyczny odnośnie rysowania i w takich konkursach właśnie możemy zdobywać trochę chipów. Jeżeli oglądaliście mój film właśnie z... Jeżeli oglądaliście mój ostatni film o tym, no to wiecie, że tam jest do wygrania osiemset chipów za pierwsze miejsce. Obstawiam, że też jest szansa, aby wasz rysunek albo propozycja wojska była dodana później do gry. Plus wiadomo chipy, które możecie wykorzystać.
Plus, plus wiadomo chipy, które możecie wykorzystać w grze. Klasycznie na koniec zapraszam do obejrzenia kilku ataków. Zapraszam do komentowania, oceniania moich filmów, pisania co zmienić. I zapraszam też do klanu Mocium. Na razie zaczęliśmy wojnę, więc zapraszam dopiero za sześćdziesiąt osiem godzin. Wymagania klanowe to tysiąc expa tygodniowo, jest to moim zdaniem bez problemu do osiągnięcia, bo dzisiaj zaczęliśmy wojnę i już mam sześć tysięcy expa, więc moim zdaniem jest to bardzo łatwe do zrobienia. Będę musiał zwiększyć wymagania, bo już jest praktycznie pełny klan, więc pewnie podniesiemy do dwóch i pół tysięcy expa tygodniowo. A teraz jeszcze zachęcam Was do obejrzenia kilku ataków.
Just wait and see. Just wait and see. Just wait and see. To all the haters, haters, those filled with jealousy, the naysayers, payers for defeat. But we'll make ladders out of obstacles and stepping stones from roadblocks. Leap over the lines that say we won't cross. We'll treat canyons like they're nothing. They won't see us coming. Scale all of the walls they built to hold us. We may be invisible, but we'll be unmistakable. We may be invisible. They may be blind to me, just wait and see. Just wait and see. Just wait and see. Just wait and see. Just wait and see.
Uh. Uh, last time I warned y'all, now this time I'm just sending shots. Thought that I was some yes man, I'm about to show y'all that I'm really not. Me and mine was really on the bottom, now we way up at the tippy top. No bull, unless we talking flipping stocks. Don't mess around or you getting got. Can't see through it, cause it's tinted out. Yeah, ooh, I'm on the way. Game time, game time, who wanna play? I showed up just to ruin your day. Count my green till I'm blue in the face. I don't wanna talk, please give me my space. About to go ghost till I give me my rave. Flow too fast, can't get with my pace. I'm a spaz on this soon as Quinn, give me that face. Boom, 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 boom.
Want all the smoke like a chimney. It's my turn like I'm Timmy. I pity y'all boys, think y'all Big Mickey, y'all mini. I'm your favorite writer's writer. I'm on fire. I leave everybody retire. My team, the only people I admire. My empire, only second to Messiah. That's no boast. You don't wanna get too close. I explode with every single line I spoke. Remember when they laughed at me like I'm a joke? Now I control the master lines they quote. Haters talk now, everybody quiet though. Surprised to see that I can go as high as I can go. Told you a long time ago that I'm. Wait a minute. <laughs> What? I, I should, I should. You, you lucky I don't.
We don't need a night light, 'cause we're already glowing in your lifetime. No one's ever shown you what we're showing tonight. Watch our young eyes light up the night sky. We ain't even scared of the monsters in our closets they're made up. We ain't hiding out tonight.
Yeah.
Watch our young eyes light up the night sky.
Uh, yeah, who cares if we're famous? Cause the stars already know what our name is. And it's starting to align. We'll be lighting up the night. Nobody gonna tame us. No fear, we ain't scared of danger. So give it your best try. Can nobody stop us this time? So I'ma let my chest poke out just a little. I'm headed to the top, can't stop in the middle. We are on the rise. So keep watching the skies.
We don't need a night light, 'cause we're already glowing in your lifetime. No one's ever shown you what we're showing tonight. Watch our young eyes light up the night sky. We ain't even scared of the monsters in our closets they're made up. We ain't hiding out tonight. Watch our young eyes light up the night sky.
Uh, light it up, light it up, light it up, light it up.
Light up the night sky, light up the
Light it up, light it up, light it up, light it up.
Light up the night sky, light up the
Let's toast to the dreamers. Royalty, we the kings and the queens, yeah. And the kingdom's ours tonight. No, we won't be pushed aside. Nobody who's seen us can stay a doubter, we'll turn them to believers. Don't even try to deny, cause we're young, wild, and alive. So I'ma let my chest poke out just a little. I'm headed to the top, can't stop in the middle. We are on the rise. So keep watching the skies.
We don't need a night light, 'cause we're already glowing in your lifetime. No one's ever shown you what we're showing tonight. Watch our young eyes light up the night sky. We ain't even scared of the monsters in our closets they're made up. We ain't hiding out tonight. Watch our young eyes light up the night sky.
Uh, light it up, light it up, light it up, light it up.
Light up the night sky, light up the
Light it up, light it up, light it up, light it up.
Light up the night sky, light up the
Light it up, light it up, light it up, light it up.
Light up the Night sky, light up the
Light it up, light it up, light it up, light it up.
Light up the night sky, light up the.